Chciałabym Państwa dzisiaj oprowadzić po wystawie, która jest częścią projektu Art and Science Meeting. I to jest wystawa Moniki Fleischmann i Wolfganga Straussa. Ta praca jest rodzajem autoportretu artysty. Artysty, który jest producentem i tworzy kolejne artefakty, które wrzucane są w obieg sztuki w taki sposób, w jaki wrzucane są kamienie do wody. Mówi się, że coś wpadło jak kamień w wodę, czyli zniknęło bez śladu. Możecie tutaj sobie dotknąć. To jest taki dodatkowa wizualna atrakcja, w której już nie doszukiwałabym się jakiejś szczególnej wartości ideologicznej, ale ona jest sympatyczna i warto się nią pobawić. To znaczy taki charakterystyczny dźwięk, plumknięcie wody. Zrobili rodzaj eksperymentu po to, żeby sprawdzić, jak bardzo zakłamany jest świat sztuki. Wydawało im się wówczas, że on bardzo jest zakłamany i później zaczęli udowadniać zresztą tę kwestię. Okazało się, że obrazy świetnie się przyjęły i do dzisiaj uważane są za pełnowartościowe dzieło artystów, podobnie jak prace, które tutaj widzimy na wielkich monitorach. Ta rzeczywistość była rzeczywistością naszych konkurentów artystów, którym chcielibyśmy podkraść myśl artystyczną. Żeby ją podkraść, wystarczyło założyć maskę i skierować palec w kierunku głowy artysty, któremu chcielibyśmy podkraść myśl artystyczną. Oczywiście Fleischmann i Strauss jako artyści myśleli o złodziejstwie myśli artystycznej, natomiast urządzenie to służy do złodziejstwa jakichkolwiek myśli i możemy właściwie podkraść myśl przedstawicielowi każdej innej dyscypliny. Żeby to unaocznić, oni tutaj posłużyli się przedstawicielami dyscypliny, która właściwie powinna się charakteryzować największym bogactwem myśli, mianowicie filozofów. Ponieważ obawiali się ruchów swoich konkurencyjnych artystów oraz wiedzieli, że w ogóle przedstawiciele świata sztuki obawiają się konkurencji innych artystów, postanowili zrobić coś w rodzaju radaru, co moglibyśmy mieć zawsze przy sobie i kontrolować ruchy naszych konkurentów. Nawigować tym możemy poprzez podejście do ekranu i naciskanie konkretnych nazwisk. Po naciśnięciu nazwiska wskakuje nam nazwisko, przedstawiciel pracy oraz dyscyplina, którą artysta się zajmuje. Nie zawsze to nam się pojawia, ale najczęściej tak jest. I co jest takim rodzajem korespondencji pomiędzy tą pracą a pracą ze studnią. Mówiłam Państwu, że ta praca jest takim początkiem nowego myślenia i ona Właściwie mówi o tym, o czym te kolejne prace mówią również, tyle tylko, że one rozwijają tę myśl. To, co jest charakterystyczne, to korespondencja poprzez dźwięk. Nie wiem, czy Państwo słyszycie, to takie plumknięcie. Także sami Państwo widzicie, że tych napięć oczywiście tutaj można by bardzo dużo jeszcze więcej wymienić i co podkreślam, te napięcia to jest taka mapa ideologiczna, którą Fleischmann i Strauss nam proponują po to, żebyśmy uświadomili sobie napięcia wokół nas, żebyśmy uświadomili sobie napięcia w naszym własnym świecie sztuki. Fleischmann i Strauss mówią o tym, że te napięcia istnieją, natomiast nie proponują żadnych rozwiązań. Na pytanie, jak sobie radzić, musimy znaleźć odpowiedź sami po prostu. Czego Państwu serdecznie życzę i dziękuję bardzo. <laughs> Jeżeli mają taki problem, mogą zgłosić się do Biura Tłumaczeń Sztuki, który jest projektem artystycznym zrzeszającym mnóstwo tłumaczy, przedstawicieli świata sztuki, ale nie tylko.
Mnie się podoba to najbardziej tutaj, że każdy może wpisać swoje tłumaczenie, nie tylko ta lista tłumaczy, gdzie tłumaczek, gdzie my jesteśmy, ale też, że każdy może dodać i że to faktycznie tak jest tak demokratycznie.
Dla mnie też jakby Ale skoro jakby pojawiają się nowe prośby, to czy nie jest trochę tak, że jednak to oczekiwanie wobec odbiorcy jest zbyt trudne dla niego?
To pokazuje, że istnieje taka interpretacja jak twoja, Przemku, ale istnieje też inna, która chodzi o coś zupełnie innego i pokazanie, że wszystkie interpretacje są równorzędne.